Dobra, dzisiaj live znowu z samochodu, leje deszcz, ale dzieje się dużo, więc trzeba na bieżąco komentować. Marszałek Borowski nożykiem otworzył kopertę. Nie wiem, czy widzieliście wszyscy. Jak nie widzieliście, to polecam. Wziął nożyk i otworzył ten zestaw wyborczy, tam się nie udawało, długo to zeszło i policzył, że proces liczenia głosów będzie trwał 115 tam dni, czy ileś tam. Bzdura absolutna. I tutaj ja się przyłączam do obrońców tej ustawy o wyborach, którzy twierdzą, że ledwo dychająca opozycja się oczywiście brzytwy chwyta. Kochani, zgadzam się z wami, absolutnie, czterema rękami się zgadzam, w ogóle wszystkimi kończynami się zgadzam, łącznie z pisiorkiem się z wami zgadzam, poza tylko jedną rzeczą, że opozycja nie chwyta się brzytwy, tylko się chwyta małego nożyka, którym pan Borowski otwierał te koperty. I zauważcie, nacisk położyłem na małego, ponieważ otworzył małym nożykiem po co? Specjalnie, żeby mu to długo, prawda, zeszło, żeby udowodnić, że się długo wyciąga. A co to? Nie mogła mu kupić opozycja, nie wiem, miecza <laughs> samurajskiego? To przecież normalnie by raz śmignął, poszło, ale nie. A taki miecz to same korzyści. To jakby po wyborach by sobie opozycja od razu mogła seppuku zrobić. No, ale nie. No dobra, rozumiem, nie mieli miecza, nie było kasy, za późno, akcja wymyślona szybko. No to przecież mogli jakiegoś lekarza wziąć do otwierania tej koperty. Lekarza, dobrze mówię, lekarza. Ręczę wam, że lekarz by szybciej taką kopertę opróżnił <laughs> gołymi rękami niż pan Borowski tym nożykiem. Lekarze są doświadczeni w opróżnianiu kopert, wierzcie mi, tak by było. Poza tym lekarz otwierający kopertę i w ogóle siedzący w takiej komisji, to ma jeszcze jedną zaletę wielką, że on mógłby obciągać, że tak powiem, bardziej, znaczy, przepraszam, w sensie takim, że mógłby opóźniać proces dyktowania na przykład, bo trzeba zawsze wyciągnąć z urny głos i podyktować, na kogo jest głosowane, prawda? A lekarz, gdyby był wzięty, na przykład pan Hazan, do takiej komisji, to on mógłby skorzystać z klauzuli sumienia, prawda? I wtedy mógłby wyciągać głos, który mu nie przechodzi przez gardło, prawda, że głosowane było na taką panią, nie. No i dobra, i odrzucamy i tu mamy o tyle krócej. W ogóle powiem wam, że w komisji powinni siedzieć sami lekarze, bo to no, ja myślę, że same zalety by tego były, bo tak, po pierwsze w komisji mniejsze ryzyko zarażenia niż w szpitalu, no to lekarze by się cieszyli, a po drugie naprawdę lekarze to są szybcy ludzie. Powiem wam, znam jednego lekarza, on potrafi, słuchajcie, znaleźć butelkę, umyć kieliszek, nalać sobie banię i on to wszystko potrafi zrobić, zanim pielęgniarka zdąży się ubrać. Także naprawdę lekarze to jest bardzo dobry pomysł do komisji. <laughs> Wszyscy mnie pytają potem, a ta pan się tylko śmieje, śmieje, a jakie jest wyjście, o co to chodzi z tymi wyborami? Powiem wam, o co chodzi. Chodzi o to, żeby se seppuku zrobić. I to nie trzeba mieć do tego miecza samurajskiego, trzeba mieć czoło, rękę i seppuku zrobić i wtedy jak se takie puku zrobimy, to zrozumiemy, o co chodzi z tymi wyborami. Chodzi o to, że przecież, zrozumcie, różne metody były, takie oszustwa było na wnuczka, było na policjanta. No a teraz chodzi o to, żeby była nowa metoda na listonosza. <laughs> I tak trzeba szukać pozytywnych aspektów tych spraw związanych z wyborami. Ja widzę same pozytywy, powiem wam, ludzie mają codziennie nowy cyrk. Ja codziennie mam temat, mogę się do was odezwać. A co najważniejsze, Jędruś jam twojego rano niegodna całować. Podobno zaczął już czytać ustawy, które podpisuje, bo się boi, że mu podsuną jego własną dymisję. Dziękuję bardzo, żegnam się z wami szczególnie gorąco. Pozdrawiam autora mema o Jędrusiu, którym się z wami pożegnałem. Jesteś wielki gościu. Trzymajcie się na razie, cześć.